Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego Minecrafciokowa. I buduję sobie tutaj właśnie nowy biurowiec. I będzie on taki. Tu sobie takie okno zrobimy. Nowy biurowiec, tak powiedzmy, no nie wiem ile. No z takimi tutaj dosyć ciekawymi oknami wciętymi, takimi o. O, coś takiego zrobimy, żeby przełamać standardy tego miasta, czyli coś takiego. Myślę, że sobie to na timelapse ogarniemy. Bo ja tutaj za bardzo tak monotonnie buduję. Muszę tak troszkę... W tamtym mieście było to tak bardziej, wiecie, różnorodnie. No tam może był ten konkret, ale jednak te budynki były niewzorowane prawie że na sobie i to było takie fajne właśnie, więc... O, tutaj zrobimy tak. Ta fasada będzie troszkę inna, o. No i tak zrobimy sobie. Jeszcze. O. O, taki żółty biurowiec, ciekawy taki. O. I na przykład na tej wysokości by były takie niebieskie. I tutaj znowu. O.
O, takie coś. O, tak nawiązując troszkę do tych bloków i może do tego, może tak do tego poziomu będziemy, do poziomu tego betonu wszystko podniesiemy sobie. Dobra. Ja myślę, że sobie zrobimy timelapsika. O. Tak więc. To jest co? Ile pięter to jest to w ogóle? No tak prawie, że co drugie takie piętro w tym biurowcu. No zobaczymy. Natomiast ja was... Widzimy się... O Jezus. Nie, to... Aha, to miało być tak. Wow. I potem... Nie no, to powiem wam. O, takie coś zrobimy. Dobra, nie przedłużając, ja się biorę za timelapsa i dociągnę to do maksymalnej wysokości. Czyli myślę, że gdzieś dotąd. Zobaczymy. Zobaczymy, jaka będzie wysokość tego biurowca. Więc widzimy się oczywiście po timelapsiku klasycznym. O, jeszcze można by tutaj te światło grzyby dać, żeby... O, na przykład tutaj dać, o.
O, i tu na przykład oświetlimy to sobie i budujemy to. Tak więc widzimy się po timelapsie, jak już wieżowiec osiągnie swoją maksymalną wysokość.
Witam was po półtorej godzinie budowania tego cudownego żółtego wieżowca biurowego. Wygląda on tak. Jeszcze widzę, że na tym poziomie nie zrobiłem. No i mamy takie coś. To jeszcze a właśnie, bo tu A nie, to zrobiłem ten taki. No i brakuje tylko tych stropów, które już sam se zrobię bez nagrywania. Ale wam je pokażę i wtedy się pożegnamy. Tak wygląda. I tutaj będzie cięcie, po prostu nie będę was już zanudzał budowaniem stropów po raz wtóry. Mniej więcej znamy kształt tego wieżowca, biurowca. A ja tutaj sobie zaraz stropiki zrobimy, tutaj te poziomy mniej więcej stropów. Będę się oczywiście sugerował no tamtymi mniej więcej stropami chyba. Zobaczymy, ile w ten budynek pięter wlezie. No ale tak na oko wyszłoby, że ten budynek o jest, no tak powiedzmy, że no 3/4 wysokości tego. Albo tego. Nie no, do tego to jest połowa. No jest 3/4 tego, nie? Pokażmy i to. Tu może coś nieco wyższego, niewiele od tego. Bo coś niewiele wyższego tutaj od... No, tak więc to się prezentuje tak. Ja jeszcze stropy zrobię. I widzimy się po cięciu, jak już stropy będą gotowe w tym biurowcu być bardziej doświetlony. No. I co? Witamy po cięciu. Witamy na Minecrafciokowie po cięciu. Już ten budynek na live został wykończony. Tak jest. Tutaj sobie wykończyłem ten blok, ten wieżowiec. Tak, tutaj jeszcze może trzeba będzie dorobić tych... Dobra, to sobie jeszcze z wami tutaj dokończę tę podłogę tutaj na parterze, żeby... I ogólnie zrobiłem tak, że jedno piętro ma tutaj taki przestrzał, tak jak w tamtym biurowcu tutaj obok. Natomiast ogólnie zajmiemy się na live budową policji. Najbliższy odcinek będzie z budowy policji w naszym mieście.
Tak więc tutaj sobie to jeszcze tylko dokończę. I jedną rzecz wam pokażę. Co prawda widzieliście to na live'ie, ale na odcinku mogę wam też pokazać tutaj. W tym miejscu, tutaj koło, między tymi dwoma blokami, między tym blokiem z ostatniego odcinka a tym, myślałem, żeby tu zbudować jakiś blok, kolejny wieżowiec mieszkalny, ale stwierdziłem, że w tamtym mieście poprzednim, które nam się sypnęło, no nie mieliśmy takich przybytków jak place zabaw. Tak więc zrobiliśmy tu sobie, też stwierdziłem, że właśnie zamiast bloku można by tutaj jakiś coś takiego użytkowego zrobić, co doda klimatu do miasta. I właśnie tutaj sobie zrobiłem zjeżdżalnię, jakaś tutaj, prawda, mała piaskownica, no i huśtaweczka. I tu ławeczki dla rodziców, którzy mogliby tu dzieci doglądać. No, więc właśnie tutaj <clears throat> blok z poprzedniego odcinka. No i tutaj mamy taki plac zabaw, żeby wiecie, no. Ja bym jeszcze jedną rzecz zrobił gdzieś pod tym blokiem. Wiem, trochę przedłużymy odcinek, ale zrobimy nowe drzewko. Mianowicie tutaj nie planuję żadnego bloku, tylko po prostu postawię tu kilka drzewek. Tak więc sobie tutaj mykniemy takie małe drzewko, jak tam jest. To fajne takie z płotków. To jest prosta, szybka rzecz, a będziecie mieli dłuższy odcinek. To powstawało ostatnio na live'ach, więc no. Ogólnie muszę wam się przyznać, że ta seria wam się mega podoba, co mi się mega też opłaca robić. Naprawdę, chyba najbardziej mi się opłaca właśnie ten survival mój, ten single domino player i ta seria właśnie z miasta najlepiej się przyjęła z tego, co zauważyłem, jeżeli chodzi o Minecrafta. No właśnie najlepiej się oglądają odcinki albo z Minecrafciokowa, tak zauważyłem po oglądalności, to właśnie najlepsze serie to tak, Katowice, to odwzorowywanie było najlepszą serią i teraz te poprawki katowickie dosyć ładnie tam oglądacie. I też zauważyłem, że właśnie odcinki zbudowania tegoż miasta, Minecrafciokowa, też bardzo dużo widzów przyciągają, więc to naprawdę, no, Serwery mi tyle wyświetleń nie robią. Naprawdę, to jest niesamowite. Widocznie ludziom się to podoba, co tworzę w Minecrafcie, więc może też ten opis dolał do ognia, ale na pewno tak samo było z poprzednim miastem. Tam każdy odcinek robił po 200 wyświetleń, co mnie... Oczywiście wiecie, ja tam... Liczy się to, że właśnie wam się to podoba, nie liczba wyświetleń, ale jest to dla mnie miłe, że tak bardzo się ciepło seria przyjęła, dlatego podaję takie statystyki. Natomiast właśnie z tamtego miasta też miałem bardzo ładną oglądalność, jak muszę wam przyznać. No i oczywiście ikoniczna seria Single Domino Player, to jest w ogóle z tego świata Domino Nowy, to ta seria też wam się podoba, jak coś tam zbuduję, więc dlatego głównie tym się zajmuję, że to się najlepiej przyjęło na kanale w sumie. Już ten najstarszy film z dworca katowickiego się mega mocno przyjął. No, tam to jest w ogóle oglądalność niezła była. No ale to też inne czasy YouTube'a były. I mamy tutaj piękne miasto, proszę bardzo, tak się prezentuje to całe miasto. Ja kiedyś nawet mogę do tego odcinka włączyć i tak sobie na kamerze Cinematica takiego krótkiego nagramy. Kiedyś może nagramy większego. O, tak sobie zrobimy w Cinematic kamerze, jakby w tej kamerze kinowej taką Cinematic kamerę zrobimy. O. Szum. Jakby ten odcinek był taki ciekawszy trochę, to możemy nagrać takiego, zrobić tutaj wstawkę z cinematikiem. Ej, ja się zastanawiam, czy właśnie na przykład... O, tutaj już też zacząłem planować kolejne budynki w tym miejscu. O, i biblioteka z odcinka, proszę bardzo, ten park. I ten biurowiec, który zbudowaliśmy na tym odcinku. Zium. Ej, ta kamera jest bardzo fajna. Ja chyba cinematika z mojego survivala nagram. Ja kiedyś nagram taki... Ej, może nagramy kiedyś taki film.
Kiedyś takie 40 minut takiego ujęć kino. To jest tak fajne, jak ta cinematic kamera w Citieskach. Właśnie można by na przykład z Jeziorowa nagrać cinematic kamerę, kurde. No. Zium. I teraz tu lecimy na te pierwsze bloki tutaj, na ten z drugiego odcinka. Zium. Wow. I teraz może z perspektywy chodzącej. Tak z perspektywy ulicy. Ej, ta kamera ta do cinematików jest całkiem spoko, no. I tu ten blok z ostatniego odcinka, który już jest montowany. Dobra. Ja wam bardzo, mordeczki, dziękuję za odcinek oczywiście. No i co? Widzimy się w kolejnych na moim kanale. I jeżeli jesteście zainteresowani, jak to miasto będzie się dalej rozwijało, to zapraszam na kolejne odcinki. Też prawie że co drugi dzień jest transmisja na żywo z budowania tutaj w mieście, więc też was na nią zapraszam. I trzymajcie się cieplutko, no i cześć.